4 kwietnia, zapraszam na informacje lokalne. Droga zima.
Było ślisko, teraz już trochę lepiej, ale...
Poboczne, no to jest masakra. No.
Nerwowa sesja w Mszanie Dolnej.
Bo po toście wy komisję jedną wybrali do tego, wybraliście rewizyjną, komisję promocji, sportu, oświaty, nie wiem jakiej tam jeszcze.
Samorządy budują targowiska.
W tym momencie jeszcze nie wiadomo, jaki jest ogólny koszt, bo przetarg jest nierozstrzygnięty.
Samorządy podliczają koszty związane z odśnieżaniem. Już wiadomo, że środki przeznaczone na ten cel nie są wystarczające.
To już kolejny atak zimy tej wiosny. Dziś rano wielu kierowców było zaskoczonych dość mocno padającym śniegiem.
Z rana było ślisko, teraz już trochę lepiej, ale...
Poboczne, no to jest masakra. No.
No jakieś piaskarki jeżdżą, z rana przejechały.
O stłuczkę czy też kolizję nie trudno, dlatego policja apeluje do kierowców o rozsądek.
Pod zalegającym błotem śniegowym na drodze może pojawić się lód i może nas zaskoczyć, dlatego apelujemy, noga z gazu, patrzymy na to, co dzieje się przed nami na drodze i na pewno bezpiecznie dojedziemy do celu.
Kierowcy muszą uzbroić się zatem w cierpliwość, tak jak i przechodnie, bo nie lepiej jest na chodnikach.
Ciężko, ciężko.
Czy mają panowie już dość tej zimy?
Powoli tak.
Na zimę narzekają też samorządy. Przeznaczone pieniądze na odśnieżanie nie wystarczają. Limanową odśnieżanie kosztowało do tej pory przeszło 1 000 000 złotych. Mszana Dolna na ten cel już wydała 200 tysięcy złotych zarezerwowanych w budżecie. Dodatkowo mszański magistrat musiał dołożyć kolejne 75 tysięcy złotych.
Jeszcze nie mamy faktur za marzec i za kwiecień, bo nie wiadomo, czy zima się skończy. Także na pewno ta zima będzie dużo, dużo kosztowniejsza niż poprzednia.
No jest to kwota przy tych warunkach zimowych, w tych warunkach zimowych, jakie tutaj mamy, no na pewno będzie niewystarczająca.
Zarezerwowana pula 2 300 000 złotych na odśnieżanie dróg powiatowych stopniała prawie do zera.
Nie jesteśmy w stanie w każdym momencie, w każdej chwili być daną pługopiaskarką, ale nie było jakichś takich w tym sezonie zimowym przeszkód co do przejezdności na naszych drogach.
Wiosny jak nie było widać, tak jej na razie trudno się spodziewać, choć wszyscy mamy jej dość.
No w zasadzie by już wystarczyło, mogłoby się skończyć.
To nie będzie wiosny, tylko od razu będziemy mieć lato.
Mam dość tej zimy. Na szczęście wyjeżdżam za granicę.
Nie wszyscy radni Mszany Dolnej głosowali za poprawkami do budżetu zaproponowanymi przez Tadeusza Filipiaka. Burmistrz skrytykował radnych za taką postawę.
Przedszkolaki ze Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek w Mszanie Dolnej złożyli życzenia burmistrzowi miasta i radnym. Przedszkolaki przyniosły piękną pisankę, którą pomogły im wykonać
Ela, siostra dyrektor, nasza siostra Marzenka i pani Teresa.
Oprócz wystąpienia komendanta Straży Miejskiej i Policji był to tego dnia jedyny spokojny moment podczas 35. sesji Rady Miasta w Mszanie Dolnej. Nerwowo zrobiło się od momentu podjęcia przez radnych uchwały dotyczącej wprowadzenia poprawek do budżetu.
Nie wchodźcie w nie swoje buty.
Bo po toście wy komisję jedną wybrali do tego, wybraliście rewizyjną, komisję promocji sportu, oświaty, nie wiem jakiej tam jeszcze.
Nerwy i emocje poniosły burmistrza miasta Tadeusza Filipiaka, który nie mógł zrozumieć postawy pięciorga radnych wstrzymujących się od głosowania nad poprawkami do wspomnianego budżetu. Chodziło m.in. o przeznaczenie środków z budżetu miasta na roboty budowlane na osiedlu Bołdony i ulicy Leśnej. Tu miasto otrzymało na ten cel ponad 1 000 000 złotych od wojewody.
Oczywiście poniosły mnie emocje, ale trudno rozumieć takie zachowanie, kiedy budżet może być większy, czyli możemy wydać więcej pieniędzy w mieście. Grupa radnych głosuje zupełnie inaczej niż nakazywałby zdrowy rozsądek i pojęty dobrze interes naszego miasta.
O dobrze pojętym interesie miasta mówili również ci radni, którzy od głosu się wstrzymali. Nie chcieli jednak do kamery się wypowiadać. Podczas sesji mówili, że to nie pierwsza taka sytuacja, kiedy Tadeusz Filipiak w ostatniej chwili do porządku obrad wprowadza punkt dotyczący zmian w budżecie. Nie są w ten sposób traktowani poważnie. Emocji również nie brakowało przy złożeniu przez pięcioro radnych wniosku dotyczącego płatności przez mieszkańców Mszany za śmieci. Z 9 zł proponowanych w uchwale do około 3 proponowanych przez wnioskodawców.
Różnią się od proponowanych we wcześniejszej uchwale Rady Miasta. No, ale myślę, że te ustalenia zostały zweryfikowane przez burmistrza, który tutaj przekonał, myślę w moim odczuciu, że przekonał tą grupę radnych.
Sytuacja była tak napięta, że przewodniczący Komisji Ochrony Środowiska Jacek Wardyński złożył wniosek o rezygnację z przewodniczenia tej komisji, nie mogąc współpracować ze wspomnianymi radnymi. Na następnej sesji radni mają zająć się wspomnianym wnioskiem.
Mszana Dolna jest już w trakcie budowy targowiska. W Limanowej prace w tzw. dołku rozpoczną się po rozstrzygnięciu przetargu.
W Mszanie Dolnej prace już trwają, Limanowa czeka na rozstrzygnięcie przetargu. Być może tak jak w przypadku przebudowy ulicy Czecha, Lipowej, Grunwaldzkiej i Sikorskiego, popularne targowisko na Dołku wykona firma z naszego regionu.
W tym momencie jeszcze nie wiadomo, jaki jest ogólny koszt, bo przetarg jest nierozstrzygnięty. No i nie wiemy jeszcze w tym momencie, która z tych ofert jest najkorzystniejsza, bo oferty są badane. Dopiero jak przetarg będzie rozstrzygnięty, wtedy będziemy mogli powiedzieć, jaka jest ostateczna kwota tej inwestycji.
Miasto na ten cel przeznaczyło ponad 4 miliony złotych. Po przebudowie rynek maślany w Limanowej ma się całkowicie zmienić. Będzie miał dwupoziomowy parking dla 70 samochodów i blisko 500 metrów kwadratowych powierzchni przeznaczonej pod handel. W Mszanie Dolnej prace z budową targowiska rozpoczęły się już w lutym, jednak obfity śnieg i mróz przerwały prace, które wykonuje rodzima firma Bruk-Bud. Złożyła ona najniższą ofertę i za niewiele ponad 3 miliony 100 tysięcy złotych wykona budowę targowiska.
Troszkę zima nam pokrzyżowała plany, ale rozmawiałem z wykonawcą, nie widzi zagrożenia oddania terminu. W tej chwili trwają prace ziemne, czyli budowa mocnych stop betonowych, kanalizacji burzowej i wszystkich innych, całej infrastruktury tej, której nie będzie widać.
Nowy plac targowy będzie wybrukowany granitową kostką. Powstaną zadaszone i odkryte stoiska na owoce, warzywa, rękodzieło, nabiał, zaś całość będzie oświetlona.
Policja w Mszanie Dolnej podsumowała 2012 rok. Na sesjach w Urzędzie Miejskim i Gminnym komendant Komisariatu Policji Marek Szczepański podzielił się z radnymi informacją o stanie bezpieczeństwa i pracy policji. A ta nie jest taka zła. Spadła przestępczość w porównaniu z rokiem ubiegłym o 1/4. Należy to uznać na pewno za pewien sukces. Niestety jest i druga strona medalu, bo o 3% spadła wykrywalność, a wiąże się ona z włamaniami do domów jednorodzinnych, które były prawdziwą plagą. Policji jak na razie nie udało się zatrzymać złodziei.
Kolokwialnie mówiąc, wpadają na ten teren, dokonują włamania i z tego terenu wyjeżdżają. Dlatego też zwróciłem się do wszystkich samorządowców i także zwracam się do osoby internautów, które na pewno będą oglądały ten wywiad, żeby jednak częściej i częściej dzwonić na policję, gdy są osoby jakieś podejrzane, kręcą się w okolicach domów, bloków.
Dużą pomoc w poprawie bezpieczeństwa na terenie zagórzańskich samorządów miała również w minionym roku Straż Gminna i Miejska.
Każdy dodatkowy patrol to jest dodatkowa jakby pastylka, która leczy organizm i zawiera w sobie napis bezpieczeństwo publiczne.
Na ponad 2700 stwierdzonych w całym powiecie limanowskim przestępstw niewiele, bo ponad 300 odnotowali policjanci z Mszany Dolnej. Nałożyli oni ponad 1000 mandatów. Na drogach Niedźwiedzia, miasta i gminy Mszana Dolna zginęły 3 osoby. Zmorą ciągle pozostają niestety pijani kierowcy. Uzbrojeni w długie sikawy, z maskami na twarzach i ubrani w słomiane stroje. Mimo przenikliwego zimna i zimowej pogody na ulicach Dobrej tradycyjnie w śmigus dyngus pojawili się śmiguśnioki.
Bardzo dobrze, za młodości tak samo się chodziło, jak i oni.
Kilkunastoosobowa grupa młodych ludzi przebrana za śmiguśnych dziadów na ulicach Dobrej pojawiła się już po godzinie 6 rano. Śmiguśnioki robili wszystko, aby ich można było zauważyć, wytaczali kosze ze śmieciami, zatrzymywali samochody, prosząc kierowców o jałmużnę.
To już od zdaje się przed wojny jeszcze takie, że były ci słomioki, śmiguśniaki, jak się u nas to nazywa i to się ciągnie coraz dalej i tradycje młodzi podtrzymują.
Zbierali jajka też, ale i pieniążki.
A teraz?
A teraz pieniążki raczej chyba, z tym, że teraz już mniej po domach. Dawniej, gdzie były panny, no to obowiązkowo musieli być.
Tradycja jest tradycją, ale nie powinien takich cyrków wyrabiać.
Kiedyś wyglądało to inaczej?
No pewno.
Może pan coś o tym opowiedzieć?
No to człowiek się spóźnia wszędzie.
I choć może sam zwyczaj nie wszystkim się podoba, to tradycję taką trzeba i należy podtrzymywać, zwłaszcza że okolice Dobrej to jedyne miejsce na mapie naszego regionu, gdzie ten zwyczaj jest jeszcze kultywowany.
W tym wydaniu to już wszystko. Za uwagę dziękuję. Monika Antosz-Grodzicka.